Wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. W dzisiejszym nagraniu wideo pragnę wyrazić swoją opinię na temat projektu zarabiania online, w którym aktualnie działam. Ale zacznijmy od początku. Nazywam się Dariusz Mazanowski, mam 29 lat. Na co dzień pracuję na etacie. W projekcie, w którym aktualnie działam, swoją przygodę w nim zacząłem no tak końcem lutego, początkiem marca. I mogę się tutaj pochwalić, że w tym projekcie zarobiłem już spokojnie kilka tysięcy złotych. Jakbym ocenił ten projekt w skali od 1 do 10, no myślę, że tutaj spokojnie mogę dać za niego dychę. Powodów tutaj dla takiej oceny jest kilka. Pierwszy jest taki, na pewno to jest wynik finansowy, jeden z głównych tutaj powodów. Tak jak powiedziałem, kilka tysięcy złotych zarobionych. Bardzo fajna rzecz jest taka, że w tym programie zacząłem zarabiać od zera, czyli nic w to nie włożyłem, jedynie swój poświęcony czas, moja praca, która tutaj zaowocowała tutaj bardzo ładnymi wynikami. Też ten program to ludzie, których zapoznałem, niektórych znałem, niektórych dopiero poznałem, zapisując się do tego projektu. Naprawdę są to ludzie, z którymi chce się pracować. Pozdrawiam tutaj wszystkich, którzy działają razem ze mną w tym projekcie. Ten projekt to także świetna opieka, tutaj mentor, który się z nim zajmuje. Pozdrawiam Cię, Łukasz, naprawdę świetna tutaj robota, jeżeli chodzi o tutaj wprowadzenie mnie do tego projektu. Mogę Was zapewnić, że jeżeli traficie pod mentora takiego jak ja, czy inni, to na pewno taka osoba Wam tutaj spokojnie, spokojnie pokaże, jak działać, jak naprawdę fajnie zarabiać. Co jeszcze? Ten projekt to też inteligencja finansowa, tak? Tutaj praktycznie z każdym etapem, krok po kroku zwiększamy swoją inteligencję finansową. Co to znaczy? Polepsza nam się nasze myślenie na temat pieniędzy. Taki nasz rozwój, jeżeli chodzi o myślenie na temat pieniędzy, tak, obiegu pieniędzy i wydawania pieniądza i w ogóle jak traktować tutaj zarobione przez nas pieniądze. No tutaj, jeżeli chodzi o moje myślenie, to na pewno zmieniło się bardzo dużo, więc jak najbardziej, jeżeli o to chodzi, no, przeczytałem bardzo wiele fajnych książek, o których wcześniej nawet nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje. Także bardzo, bardzo fajna sprawa. Co jeszcze? Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to dla mnie w sumie taka zarobek taki dodatkowy, ale myślę, że tutaj z miesiąca na miesiąc ten wynik jest coraz lepszy i w sumie mogę już powiedzieć, że działając teraz dodatkowo zarabiam więcej niż to, co normalnie wyciągam na etacie, a w sumie działam no już w sumie, który dopiero czwarty miesiąc, tak? Także myślę, że jest gra warta świeczki. Tak jak już wspomniałem, opieka mentorska tutaj jest jak najbardziej na plus, pieniądze na plus, co jeszcze ludzie, którzy działają w tym programie, na plus. Myślę, że i co jeszcze? Chętnie bym polecił wszystkim, których znam, których dopiero poznam, aby zaczęli, spróbowali, zapisali się na tego projektu. Myślę, że na pewno nie pożałują, co jest bardzo fajne. Nawet jeśli im się nie spodoba ten projekt, to i tak nic na nim stracą, a na pewno według mnie, jeżeli będą działać tak jak należy, mogą zarobić bardzo, bardzo ładne pieniążki. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam wszystkich. Myślę, że opinia dosyć ciekawa i tutaj niektórych zapewne zachęci do działania. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Hej.